Gdyby zapytać, co zmieniło się w Toruniu przez ostatnich 100 lat? Zasadniczo nic. Mieszkańcy nadal kochają swoje miasto, sądząc, że próżno szukać piękniejszego miejsca na świecie. Jest nam gotycko, a ostre łuki przez lata nie straciły na swojej ostrości. Przepełnia nas duma z kopernikańskiego dziedzictwa. Nadal jemy pierniki, dokarmiając nimi wszystkich gości. Nieprzerwanie też w tym samym kierunku płynie Wisła. A jednak. Minęło przecież ponad 36 tysięcy dni i zmieniło się wiele. Na stacji kolejowej w Otłoczynie nie ma już kontroli granicznej, a pociągi do Warszawy nie muszą przekraczać granicy sąsiedniego państwa. Gorset twierdzy nie ściska już tak mocno, choć pamiątki po nim są widoczne gołym okiem. Przybyło nam ludzi. Studentów mamy dziś tylu, ilu mieszkańców liczyło jeszcze wiek temu całe miasto. Uniwersytet i jego pozytywne skutki uboczne. Kto mógł przypuszczać, że sen o bijącej krynicy mądrości spełni się i to tak zamaszyście? Choć początki do łatwych nie należały, zaciszny bielański las zmienił się w siedzibę otulinek gwarnego kampusu. Toruńscy astronomowie od sierpnia 1945 roku śmiało i z rezultatami spoglądają w niebo. Brzegi Wisły spinają dziś 4 mosty, każdy inny i każdy niezwykły, ale tylko z kolejowym wchodziliśmy w wiek niepodległości. To po nim przejechały z sykiem i łoskotem pancerne pociągi Wilk i Boruta, by sprawdzić, czy Niemcy nie zaminowali przeprawy. Mroźny styczeń 20 roku, atmosfera Wielkiego Święta i poczucie dziejowej sprawiedliwości. Budząc się z pruskiego letargu, przypomnieliśmy sobie o roli, jaką tu, na północy, mamy do odegrania. Z każdym rokiem odwiedzają nas coraz gęstsze tłumy gości. Zyskaliśmy jeszcze bardziej, gdy zimą 97 roku doceniono miasto wpisem na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Kolorowy korowód chętnych, by obejrzeć nasze cuda, nie rzednie. Dla niektórych Toruń staje się nawet miejscem na całe życie. Przełom wieków do dziś dźwięczy nam w uszach słowami Jana Pawła II. Wiara i rozum jako skrzydła niosące człowieka ku kontemplacji Boga. W czerwcu 99 roku z płyty lotniska wzbiły się ku niemu dziesiątki tysięcy dusz, a niebo, pełne niegdyś brawurowych popisów pilotów czwartego Pułku Lotniczego i ociężałych cygar sterowców, zaludniło się. Nasza Wisła stała się osią fabuły jednej z najzabawniejszych polskich komedii, uznawanej dziś za doskonałe studium złożonych ludzkich osobowości. Latem w 1970 roku ekipa filmowa wyjechała na toruńskie nabrzeże, gdzie padł pierwszy klaps rejsu Piwowskiego.
Robi się tu badania na światowym poziomie, poważne interesy i ikoniczną architekturę. Dbamy, by wśród przepełnionych tradycjami i historią murów Torunia gościł zdrowy duch ekstraligowych wydarzeń. Z najnowocześniejszym stadionem żużlowym świata i imponującą halą sportową możemy starać się o imprezy z najwyższej półki. Nie ma już plantacji lnu i łąk pełnych pasących się owiec. Dziś stoją tu domy z wielkiej płyty. Dla miasta przyzwyczajonego do klasycznej, zwartej tkanki ulic i placów, przestrzenne Rubinkowo było sporym zdziwieniem. Wyrosły wieże ludzkich siedzib i kominy rozwijającego się przemysłu. Do prastarego grodu doklejono nowoczesne, satelitarne miasto. Nie ma też plenerowej pływalni. Tabuny dzieci z całego miasta nie ciągną już na Jordanki, by zażyć ochłody w upalne wakacje. Jordanki to dziś synonim kultury poważnego kalibru, przyciągający artystów i pasjonatów sztuki. Bywają u nas osobistości formatu Stinga, Quentina Tarantino, Robbiego Williamsa. Ostatnich 100 lat to czas spełniających się marzeń i snów na jawie, głównie tych pięknych, choć wyśniło się też kilka koszmarów. O tym szumią sosny na Barbarce. Dziś aspiracje, których nigdy nam nie brakowało, znajdują oparcie w konkretnych atutach. Pracowaliśmy na to 100 lat.
Projekcję obejrzeliście Państwo dzięki działaniom promocyjnym projektu Poprawa funkcjonowania komunikacji miejskiej w Toruniu Beat City 2, współfinansowanego ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2014-2020.